Pasternik. Ten obszar, który będzie do wydzierżawienia, to jest około 500 m2. Przymierzam się do tego, żeby w przetargu młotkowym, który zostanie ogłoszony, cena wywoławcza wynosiła złotówkę za metr kwadratowy miesięcznie. I oczywiście firma, która zaoferuje najwyższą cenę, ale również zadeklaruje, że nawiąże do tej koncepcji, czyli wykona ten budynek w nawiązaniu do koncepcji, będzie mogła przez najbliższe 9 lat dzierżawić ten teren, by prowadzić tam działalność między innymi gastronomiczną, po to, żeby ten teren wyglądał zdecydowanie ładniej i mieszkańcy, żeby mogli z niego korzystać, bo to też będzie się komponowało z północną linią brzegową zagospodarowana, która ma być w ramach środków unijnych, o które będziemy aplikować w ramach środków na rewitalizację. To, co przedstawiłem, czyli ta koncepcja opracowana przez architekta miejskiego, jest wyznacznikiem do tego, czego powinien trzymać się wykonawca, czyli firma czy osoba, która wygra przetarg na dzierżawę tego terenu, ponieważ też te elementy drewniane będą w pozostałej północnej linii brzegowej zaznaczone w różnoraki sposób, ale o tym będziemy mówić w ciągu najbliższych kilku miesięcy. W tej chwili wystąpiliśmy o warunki zabudowy po to, żeby firmy czy osoby, które będą startowały w przetargu, miały już wiedzę na temat tego, jakie dokładnie warunki trzeba spełnić, żeby ten obiekt mógł być wybudowany. I w
Kiedy ten przetarg? Znaczy mówił pan, że
najbliższych dniach przetarg powinien zostać ogłoszony, ale chcemy jeszcze dostać te warunki zabudowy po to, żeby można było już kompleksowo podać wszystkie informacje potencjalnym wykonawcom.